Wszystkim pewnie dziwicie się, dlaczego jesteśmy koło samochodu z plecakami i tą torbą. Dlatego, że się przeprowadzamy do nowego domu. Tylko że kartony już mamy spakowane. To jest bidon Nelly, no bo mnie na niego naciągnęła kiedyś w internecie i jej przyszedł z jakiejś strony, nie wiem kiedy ona go zamawiała, ale no. I teraz właśnie po nią jedziemy, no bo i tak już trzeba ją odebrać z tego szpitala, czy no jakoś tam. Okej, chodźcie dzieci. Hop. Ojcz! Dziecko spadło. O. Chodź. Mamo, czemu ja muszę prowadzić Matyldę? Oj tam, oj tam. Niedługo i tak ma urodziny. No i no w sumie to nic. <clears throat> Siadaj na swoje miejsce i połóż sobie gdzieś plecak. Okej. Hop. Hop. I hop. Cieszycie się, że się przeprowadzamy? No trochę tak. Ale będę miała pewnie... Będziesz miała troszkę mniejszy pokój. No właśnie, więc nie za bardzo. A ja się tam cieszę. Nareszcie nie będę musiał mieć sypialni takiej małej, w sensie podzielonej na pół. Oj, oj, dobra. To jedziemy. Okej, już jesteśmy. Dobra, to ja po nią pójdę. Bidon jej pokażę, jak przyjdzie. Ciekawe, jak ona to zniesie, że się przeprowadzamy. Jak coś, to jej rzeczy też są już spakowane w pudełka i no, cały dom jest pusty w ogóle. Okej, dobra, Nela, jesteś spakowana. <clears throat> Ty wychodzisz dopiero jutro, a ty pojutrze. O, jaki piękny rysunek. Niech się pani nie interesuje. No dobrze. Oj, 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 oj. Dobra, Nela, no zaraz po ciebie pewnie przyjdzie mama. Dobrze. Dostali wszyscy leki, dostali śniadanie. Na obiad to jeszcze trochę za wcześnie. Okej, jestem. <clears throat> Dzień dobry. Dzień dobry, proszę. Pani <clears throat> Violetta, tak, tak. Tak, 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 tak. No, proszę tu. O, hej, Nela. Cześć, mama! Dobra, teraz tak. Mam dla ciebie niespodziankę. Jaką? Weź sobie ten soczek, dopijesz go w samochodzie. Ja chcę już do domu. No właśnie w tym sprawa. <clears throat> Co? Jaka sprawa? No, przeprowadzamy się. Co? Jak to? Ale mi się podobał tamten pokój. Ja nie chcę się przeprowadzać. Oj tam, Nela, będziesz miała większy pokój może, albo i mniejszy, chyba większy. <clears throat> Ale ja nie chcę.
Oj, tam bez przesady, będzie dobrze. Jedziemy do samochodu. Okej, już jesteśmy, możemy jechać. O, cześć Nela. Hej, tata. Hej, Nela. Cześć, Nela. Hej. Okej, jedziemy. Dobra, a tak w ogóle, mężuś, zwolnij trochę, ja tylko tu przejdę. Nela, przyszedł twój bidon z pushinem. <gasps> Uuu, ale fajny, głupi ten soczek. Ej, nie śmieć w samochodzie! Ale ja wolę to. Zrobiłam ci tu herbatę z miodem. Fuj, co to jest, ble? Mas, fuj, fuj. O, Nela! No to masz ten sok, masz smoczek, a to w takim razie wypiję ja. Herbata z miodem jest zdrowa i z cytryną. Fuj, to jest gorzej. Nie wydziwiaj, Nela, tylko byś wypiła. Nie! No dobra, nie kłócić się, nie kłócić się. A tak w ogóle jak się przeprowadzamy, to gdzie nasze pudła? No, są w bagażniku. Aha. Tam będziemy mieć dwupiętrowy dom. O, czyli nie będę miała osobnego piętra dla siebie. Nie, będziesz miała trochę mniejszy pokój. No, troszkę mniejszy. Super. <clears throat> A ja? Ty, skarbie, w sumie nie wiem. Ło, zaraz, zaraz będziemy. Dobra, już jesteśmy. <clears throat> Na razie nie musicie brać tych toreb wszystkich i plecaków. Weźmiemy je później. Odstawię to tutaj. Hopsa, hopsa i chodźmy. Okej. Dobra, więc teraz was oprowadzę po nowym domku. Tutaj jest przedpokój, tutaj no takie rzeczy, płyny do sprzątania, tutaj rzeczy. No to winda jak winda, kuchnia. Nie pytajcie, co tu robi ten kubek. <coughs> Tutaj podobne do tamtego kącika zabaw, który był w tamtym domku. Tutaj łazienka i sypialnia rodziców. Teraz jedziemy na drugie piętro. No, tutaj jest taki balkon, w sensie, no, basen. Basenu nie do końca robiłam w środku, nie wiem, czy jakieś dmuchańce, no bo jest już zimno. Przedpokój tak średnio mi się podoba, pewnie go później zmienię. To jest pokój Nelly, tutaj mi, tu Bobasków i Wiki.
No, dajcie znać, czy chcecie odcinek z jakiegoś grilla, czy ogniska, czy jakiś inny. Możecie pisać mi propozycje i no. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeśli tak, to zostawcie łapki w górę i pa pa!